Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kapustę kiszoną duszoną. Potrzebować będziemy kilogram kiszonej kapusty, jedną cebulę, dziesięć deko chudego boczku wędzonego, pół szklanki wody, sól, pieprz, liść laurowy, ziele angielskie i majeranek. To są przyprawy do kapusty duszonej. Boczek pokroimy w drobną kosteczkę i przysmażymy. Cebulę również pokroimy w kosteczkę i przysmażymy razem z boczkiem. Musimy uważać, bo tu w boczku niekiedy znajdują się takie chrzęści i te pozostałości możemy wykorzystać, gotując na przykład żurek. Ja tak sobie robię, że jak zostają mi takie z boczku żeberka, kosteczki, to sobie zostawiam i później dodaję do wywaru z żuru. Boczek kroimy w kosteczkę, dołożymy cebulę, przysmażymy, dołożymy kapustę. Kapustę zawsze sobie kroimy, bo ona ma takie bardzo długie te i później to tak nieapetycznie wygląda podczas jedzenia. Tak, boczek przekładamy na patelnię i cebulę dodajemy do boczku. To należy podsmażyć. Tak to wygląda i podsmażamy, a kapustę kroimy na drobno. Tak, kapustę już mamy przesiekaną. Boczek z cebulką się podsmaża.
Boczek z cebulką już mamy podsmażony. Dodajemy kapustę. Podlewamy wodą, niewielką ilość wody. Doprawiamy solą, pieprzem. Dodajemy dwa liście laurowe, trzy ziela angielskie i szczyptę majeranku. I tak doprawioną kapustę kiszoną przykrywamy, dusimy trzydzieści minut. I będziemy mieli kapustę kiszoną duszoną. I tak oto wygląda kapusta kiszona duszona. Ja kiszoną kapustę zawsze podaję z gulaszem szarpanym, z żeberkami, z golonką. To są takie ulubione smaki moich domowników. I tak oto wygląda kapusta kiszona duszona. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Kapusta kiszona duszona.